Masz właśnie nowego laptopa z systemem Windows jedenaście? Oto pięć ustawień, które natychmiast zmieniam i Tobie też polecam. Po pierwsze, przenieś przycisk Start z powrotem tam, gdzie jego miejsce. Przejdź do ustawienia, personalizacja, pasek zadań, zachowania paska zadań. Zmień wyrównanie paska zadań z na środku na po lewej. Znacznie lepiej. Ustawienie numer dwa. Bye bye irytujące powiadomienia. Ustawienia, system powiadomienia. Wyłącz wszystko, czego nie potrzebujesz. Zaufaj mi, twoje skupienie będzie ci wdzięczne. Numer trzy. Zabij reklamy Microsoftu. W powiadomieniach przewiń w dół i odznacz niepotrzebne pola ustawienia dodatkowe. Następnie przejdź do prywatność i bezpieczeństwo. Ogólne. Wyłącz wszystko. I jeszcze jedno. Ustawienia, personalizacja, korzystanie z urządzeń. Wyłącz wszystkie przełączniki. Koniec z reklamami w moich ustawieniach. Numer cztery. Zmień domyślną przeglądarkę. Ustawienia, aplikacje, aplikacje domyślne. Znajdź przeglądarkę. Ustaw jako domyślną. Przykro mi Edge, rozstajemy się. Wreszcie numer pięć. Uporządkuj pasek zadań. Ustawienia, personalizacja. Pasek zadań, wyłącz widżety, Copilot i tak dalej. Zobacz, ile miejsca właśnie zwolniliśmy. Wskazówka bonusowa. TrybCiemny. Twoje oczy będą Ci wdzięczne. Ustawienia, personalizacja. Kolory, wybierz TrybCiemny. To wszystko. Pięć szybkich zmian, które sprawiają, że Windows jedenaście jest o wiele lepszy. Śledź więcej wskazówek technicznych i zostaw komentarz, jeśli masz inne ustawienia systemu Windows, które zawsze zmieniasz.